Mhm.
Mhm. Kurwa, jestem przepotężny, mam torcza, tylko musimy z wizję w ogóle zmniejszyć chyba, bo... Co on tam, kurwa? Nie, on tu łazi, dobra. Nie wiem, czy nie jesteśmy za szybcy czasami, ale strasznie wizję mamy ogromną. A nie, bo ja mam torcza? Nie. Wszyscy mają taką wizję wielką, to trzeba zmniejszyć tą wizję. Ogólnie. Gdzie jest ta planeta osrana? Ja pierdolę. No co jest? Gdzie ta planeta jest? Halo? Halo? Tu. Dobra. Dobra, co tu się dzieje? Kurwa, ktoś tu wchodzi. Dobra, wchodzę z Bołowskim. Widział ktoś to w ogóle? Nie widział. To wszyscy są chyba ślepi, kurwa. Chyba są takie lagi. Dobra, jest jeszcze tutaj Skileksik. Skileksika bym się bał, bo on taki jest, kurde, cwaniaczek. Dobra, Jaturek wchodzi. Kurwa, kto tu wenta położył? Kto tu wenta położył? No, dawaj, śmiało, dobijaj. Dobra, Jaturek robi questa, myślę, że on jest czysty. Jeszcze chyba nie znamy takich metod jak fake taski ogólnie na tym lobby. Kto tu wenta dał? Ktoś tu przyszedł i chyba wenta dał, tak mi się wydaje. Dobra, i Turek poszedł tam, szybko musimy go gonić, patrzeć, czy on przeżyje. Taka opcja ogólnie, nie? Dobra, Turek żyje i ciało. Sadowski.
No nie no, znowu Lodzis, no nie no.
No nie daje
Ciało jest bardzo, bardzo stare.
Tak, starutkie jest i jest na O2.
O2.
Na O2?
Tak, O2.
Dopiero mnie odmutowało.
Dobra, byłem blisko, powiem od razu, nie wszedłem tam, ale poszedłem od dołu do góry, byłem teraz w security.
Ja cały czas byłem po drugiej stronie w ogóle tu.
Ja całą tą rundę przeszedłem przez laboratorium specimena, admina i na światełka poszedłem naprawić.
No runda już trwała trochę, więc to każdy mógł tak.
No.
Dużo było, no.
Chociaż ja nie byłem w O2 w ogóle, ale no.
Ja też, ja też.
To co,
Ja w sumie podobnie biegałem w zasadzie.
Chyba skip, no bo tak.
Nie ma co mówić.
No.
Ciało stare to nie ma co.
No i tyle impostorów. A czekaj, są dwóch, tak? Teraz jest dwóch tylko, ale może być arsonist. Okay.
Tak, na pewno jest arsonist, nie że może być.
Jeden głos jest.
Właśnie, arsonist ma...
Jak szybko możesz zabić? No dobra, pokaż to.
No tu mnie bociku. Chodzi sobie sam obciszony siedzi.
O nie, o, co jest? Co jest? Co się dzieje? Co?
O,
O,
Czemu was wyjebało?
No.
Co się stało?
Wywaliło.
O, to nieźle.
Wyjebało grę.
Ej, była, jak to jest, że czwartą grę pod rząd się pierwszy wywalam i jako trzeci raz chyba mnie zabijasz?
Okej. Czekaj, muszę podciszyć, bo
Co to było? Co się stało?
No,
Wywaliło wszystkich.
No ale czemu?
Zwycięstwo.
Co się stało?
Przeciążyło serwery.
A,
Dobra, jeszcze raz.
Każdego wyjebało?
Tak.
To-
Ja, no to losujemy rundę od nowa, nie?
Ja myślałem, że najpierw po kolei tam.
A ja cię Kubuś
Kurwa, arsonist, ja pierdolę i mnie wyjebało.
A ja za Skylexem byłem.
Ja cię Kubuś tylko widziałem, jak się tepłeś dosłownie przez całą mapę i takie what the fuck.
miałem, kurwa, minera, nie?